Założę się, że w Minecrafcie są miliony craftingów, których jeszcze nikt nigdy nie przetestował! Stąd też mogliście nie wiedzieć, że korzystając z wełny, terakoty i betonu możecie skraftować własną, prywatną Alex! A potem sobie jak gdyby nigdy nic ją zjeść. No w końcu kto wam zabroni? Że niby co? Ehem, dzień dobry. Witam was w odcinku, w którym będziemy robić bardzo nielegalne rzeczy! A mówiąc nielegalne, mam na myśli to, że nie dość, że możemy sobie zrobić własną Alex, to możemy ją jeszcze upiec! I uwaga, uwaga, ze zwykłej Alex wyjdzie nam gorąca Alex! No nie powiem, teraz jest zdecydowanie bardziej gorąca niż wcześniej. Co ja robię ze swoim życiem? A ją też mogę zjeść tak ogólnie? O, fajnie. Zjadłem już dwóch ludzi, a nie minęła nawet minuta odcinka. Zastanowiliście się kiedyś, do czego mogą się przydać żółwie jajka? Nie wiem, no według mnie do niczego, no. A próbowaliście kiedyś zrobić z niego ciasto? No wiecie, no zamiast zwykłego jajka dać jajko żółwia i... O kurde bele! Czy to jest żółwie ciasto? Chyba dokładnie tego potrzebowałem w moim życiu. Ciasta z żółwia, którego nie mogę nigdzie postawić, no co jest? O, ale mogę je zjeść, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, o kurde bele. Ajajaj, po co ja to robiłem? Może po to, żebyście zostawili łapkę w górę i suba? Polecam, polecam bardzo serdecznie, bo przed nami kolejne wspaniałe craftingi, które na pewno w stu procentach są prawdziwe i w żadnym stopniu zmyślone. Bo co, no ja bym was okłamał? Nie! Ja po prostu chcę wam pokazać rzeczy, które są w stu procentach prawdziwe, ale których w życiu byście nie sprawdzili. Bo w końcu, czy wpadlibyście kiedyś na pomysł, żeby wrzucić do stołu kowalskiego pufferfisha i diamenta? No myślę, że nie, i wtedy byście nie dowiedzieli się, że można zrobić diamentowego pufferfisha. Ale to przecież całkiem normalne, bo w zwykłym świecie też występują diamentowe pufferfishe, które możemy zjeść i dostać regenerację. Diamentowa ryba rozdymka. No dobra, no może nie istnieją, mimo że wcale nie jest to takie oczywiste. Ej, ale co jak co, neterytowe pufferfishe już na pewno istnieją w normalnym świecie. I to jest naprawdę super, ponieważ w końcu nie musicie bać się o to, że wasz pufferfish spłonie w lawie. No chyba, że ten też spłonie, nie przemyślałem tego. Chociaż w sumie bardziej zastanawia mnie to, czemu nikt w Minecrafcie nie korzysta z tego bardzo fajnego narzędzia. Nie wiem, no dodali je już w jeden dwanaście, jeśli dobrze kojarzę, ale i tak nigdy nie widziałem, żeby ktoś z niego korzystał. A szkoda, bo jest całkiem spoko, dzięki niemu możemy na przykład obracać bloki. A to mimo wszystko jest całkiem przydatna funkcja, jeśli chcecie sobie na przykład ozdobić domek. Najwidoczniej nikt na świecie nie chce ozdabiać sobie domku, spoko, rozumiem. Albo w sumie nie rozumiem. Jak można nie chcieć mieć na ogródku trawy do góry nogami? Przecież to brzmi jak spełnienie moich najskrytszych marzeń. Szkoda tylko, że owcy nie mogę tak obrócić. Przecież dzięki temu czemuś możemy robić rollercoastery w Minecrafcie. W sensie na pewno by się dało, jakbym bardziej to ogarniał. To wygląda jak najlepsza kolejka górska świata. Droga Energylandio, możecie przyjąć mnie jako projektanta rollercoasterów. Jak widać, mam duże doświadczenie, moje kolejki górskie nie działają. Nawet nie można ich położyć w wagonika. Nie, nie, nieważne. Pff, dlaczego? No halo, co jest? Może jednak się do tego nie nadaje. Ale patrzcie, to jaki realistyczny kaktus. O, albo piston, lol, co jest? Chyba naprawdę zepsułem Minecrafta. To narzędzie jest serio wspaniałe, ale co za dużo, to niezdrowo. Zresztą halo, no mam je na co dzień w Minecrafcie, nic wielkiego. Lepiej chyba zająć się Co jest? Dobra, tego to się nie spodziewałem. Co jest nie tak z tym aksolotem? Co ty masz na mordzie, gościu? Ty no, jak to jest za Among Us, no? Gościu, co za okularki ukradł impostorowi? Chwilę, chwilę, chwilę. Wy też? Serio? Co się dzieje z tym światem? Dlaczego nawet creeper na obrazie nie ma? Ja już nie chcę, uciekam z tej wioski. Przeszkadzało wam kiedyś to, że Minecraft każe wam nosić długie spodnie? To czemu nigdy nie wrzuciliście ich do przecinarki? Przecież to jest logiczne, no! Dostaniecie wtedy krótkie i po sprawie nikt wam nie każe nosić długiej, założycie sobie gacie jelo. Oczywiście, żeby nie było, ta sama sprawa tyczy wszystkiego innego. Chcecie mniejsze buty? Spoko! Chcecie krótszą koszulkę? Żaden problem! Czapkę też? Halo? O, co jest? O lol, beret, co? Jak wygląda diamentowy beret? Co za kupa! Więcej tego, ja chcę więcej! Ubrałem się więc tylko w połówki rzeczy. Na sobie mam trampki, shorty, krótką koszulkę i beret. I w końcu przynajmniej wiadomo, jak się ubrać w lato w Minecrafcie. Już nikt wam przynajmniej nie będzie kazał piec się w tych długich spodniach i wysokich butach. Życie jest piękne, no! Mieliście kiedyś problem z tym, że chcieliście skraftować sobie jak gdyby nigdy nic złote jabłko, ale całkiem przypadkiem nie mieliście wystarczająco dużo złota? No to w sumie czemu nie skraftowaliście sobie połowy złotego jabłka, no? Ja nie wiem, no niektórzy to mają problemy. Mówią, że pięć złota to za mało na złote jabłko. Co wy wiecie o życiu? Zresztą to są pewnie te same osoby, które robią bloki diamentów zamiast przechowywać je w bardziej wydajny sposób. A przecież każdy przedszkolak wie, że najwydajniejszym sposobem na przechowywanie diamentów jest robienie czegoś takiego. I mamy cztery diamenty, z czterech diamentów możemy sobie zrobić szesnaście diamentów, z szesnastu diamentów możemy sobie zrobić ile? sześćdziesiąt cztery diamenty. No i proszę bardzo, cały stack w jednym itemie, nie wiem o co chodzi. I powiedzcie mi, po co wy to wszystko chowacie w blokach, no? Ile potrzebujecie bloków, żeby schować cztery staki diamentów? Pewnie dużo. A ja proszę bardzo, dwieście pięćdziesiąt sześć diamentów w jednym itemie. No i to przecież nie wszystko, bo jakby mi się zachciało, to przecież mógłbym je wszystkie schować jeszcze bardziej w jeszcze większy item w tysiąc dwieście ile? E, w tysiąc dwadzieścia cztery diamenty. No tak, ja już nawet nie liczę, bo ja już no nie ma co. I to się nazywa piękny item, a po tym wszystkim oczywiście można go zjeść. E, e, tylko że e, co jest, halo? O nie, moje diaksy! Halo, gdzie wy jesteście? Serio, nawet głodka nie dostałem za to wszystko. To jest jakiś głupi żart. Macie czasami nadmiar craftingów w swoim domu? No wspaniale, bo dzięki dziewięciu z nich możecie skraftować sobie menu craftingu. A potem oczywiście, jak gdyby nigdy nic sobie je zjeść, bo w końcu czemu by nie zjeść menu craftingu, co? Ej, to totalnie brzmi jak całkiem niezłe pożywienie. Mogę najeść się samymi craftingami? O, gitara się ma! No lepiej jeść te craftingi niż jabłko i ciastko, no bo co daje takie jabłko ciastko? Nic nie daje, no chyba że zrobi się z tego blok ciastka, to wtedy daje coś fajnego, bo można z tego zrobić sobie domek, albo blok jabłka, to też jest akurat do, dobry pomysł, bo ładnie wygląda. I dzięki temu nie musicie już jeść tych nieszczęsnych ciastek, możecie zrobić sobie z nich domek! A jak mówi starodawne przysłowie, najlepiej dach w swoim domu zrobić z jabłek. Voila, jest pięknie. A więc serio mam nadzieję, że po tym odcinku, jeśli was znajomy zapyta was, jak skraftować pandę, to nie będziecie udawać głupich i mówić, że nie da się skraftować pandy, tylko powiecie mu, że potrzeba jednego bambusa, dwóch białych wełen oraz oczywiście dwóch czarnych wełen po to, aby skraftować swoją własną, prywatną pandę. Albo Adna P. Jest też opcja, że całkiem przypadkiem możecie skraftować ją do góry nogami. Ale akurat pandy do góry nogami są jeszcze słodsze niż zwykłe. No Dobra, przyznaję, może kraftowanie pandy do góry nogami to nie jest najlepszy pomysł. Dlatego, żeby odkupić swoje winy, pokażę wam, jak zrobić coś o wiele bardziej przydatnego. A dokładnie jak zdobyć diaksy w o wiele prostszy sposób niż zwykle. Jak wszyscy wiemy, ruda diamentów wygląda mniej więcej w ten sposób.
Tyle, że prawie dokładnie tak samo wygląda każda inna ruda. Na przykład ruda węgla, no to jest prawie jeden do jeden to samo.
Różnią się tylko i wyłącznie kolorem, więc chyba logiczne, że jeśli weźmiemy sobie rudę węgla i jasno-niebieski kolor, czyli kolor diamentów, no to powstaje nam z tego wszystkiego ruda diamentów.
To wydaje mi się całkiem normalne, nie? Nie wiem, jakim cudem część z was w ogóle o tym nie wiedziała, no!
Oczywiście, żeby nie było, działa to oczywiście w dwie strony. Jeśli macie za dużo diaksów, a za mało węgla, to robicie w drugą stronę, no i voila, węgiel poszedł, eluwa!
Dla mnie to jest tak oczywiste, jak to, że możemy skraftować bedrocka z łóżka oraz skały.
Bo przecież jakby to tak nie działało, to nie miałoby to sensu, co nie? Bedrock, czyli łóżko skała!
No to chyba wiadomo, łóżka i skała w craftingu dadzą nam bedrock! Ja nie wiem, po co ja wam w ogóle mówię takie oczywiste rzeczy. Przecież ten crafting to w ogóle jest od początków Minecrafta!
Chociaż faktycznie jest jeden, który dodali stosunkowo niedawno.
Bo tak, no po kolei, są w Minecrafcie normalne drzwi, wyglądają mniej więcej w ten sposób, otwierają się tak, jest super sprawa. No ja bardzo lubię drzwi, bardzo szanuję, to jest wspaniała rzecz.
No tyle, że z drzwiami jest pewien zasadniczy problem.
Otwierają się one tylko w tę stronę, a to nie jest zbyt fajnie, bo mnie to na przykład ogranicza.
Tym bardziej szanuję, że robiąc drobną zmianę w craftingu, budując je mniej więcej w ten sposób, nasz problem wtedy się kompletnie rozwiązuje i drzwi otwierają się w końcu w normalną stronę.
Tak jak w prawdziwym życiu u każdego w domu. Nie wiem jak u was, ale u mnie wszystkie drzwi otwierają się na dół. E, to chyba normalne, nie? A i do tego jak trafią na jakąś ścianę, to ją niszczą, wiadomka.
Chyba nikt z was nie zaprzecza, że drzwi to jest potężne stworzenie, nie? Tym bardziej miło, że w końcu je ulepszyli i zrobili tak, żeby działały tak, jak powinny. O lol, możemy położyć drzwi na drzwi, co jest? Piękna sprawa. Dobra, wszystko w tym odcinku było piękne. I mam nadzieję, że nie uwierzyliście w nic, co tutaj widzieliście. To wszystko było kłamstwo, to wszystko była ściema. Ale następny odcinek będzie już prawdziwy, więc zostawcie koniecznie łapkę w górę i suba. A jak strzelicie dzwona, to już w ogóle was nie ominie. Więc dobranoc państwu, pa pa!
Do jutra, siema!
Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa odcinki. Ten po prawej to ostatni odcinek z dziwnych modów, takich jak dzisiaj, a ten po lewej to inny losowy odcinek z mojego kanału, także jeśli go jeszcze nie widziałeś, to wbijaj koniecznie i widzimy się po drugiej stronie. Albo na moim sklepie, albo na moim Instagramie, albo na mojej grupie, albo na moim Discordzie. Wszystkie linki masz w opisie. Siema!